My leżymy w takim miejscu w Europie, gdzie idea integracji powinna być polską racją stanu. To my mamy wychodzić z inicjatywą ustanowienia wspólnych, dobrych dla wszystkich Europejczyków praw. Możemy te inicjatywy do Unii Europejskiej wnosić i mogą one być dla Polski korzystne. My po prostu jesteśmy w takim miejscu, w którym musimy również Europie narzucać nasz polski punkt widzenia.
Europa musi być solidarna i socjalna. Basia jest człowiekiem oddanym służbie społecznej. Wspiera tych, którym jest najtrudniej. Szczególnie funkcjonuje w obszarze kraju za wielkim miastem. Warto na nią głosować. Nigdy nie zawodzi. Maciej Szykuła, kandydat lubuskiego samorządu edukacji, człowiek, który poświęcił się tej swojej pasji przez ostatnie lata. Wierny w swoich pasjach, dotrzymujący słowa, konsekwentny i pragmatyczny. Świetny kandydat do parlamentu. Czesław Fiedorowicz. 3 kadencje parlamentarne, kilka kadencji samorządowych na różnych szczeblach. Człowiek świetnie wykształcony, kompetentny, uczciwy, profesjonalny i odważny w kontaktach z ludźmi. Nie zawodzi, najlepszy kandydat do Strasburga i Brukseli.
W wyborach do Europarlamentu wszyscy powinniśmy zabiegać o to, aby te więzi gospodarcze pogłębić, abyśmy mogli uczestniczyć w tym wspólnym rynku, odnosząc z tego korzyści dla naszego państwa, dla naszego rolnictwa, dla naszego kraju.
Tradycja, nowoczesność, Polska.